IShowSpeed nigdy nie wróci do tego miasta, a wszystko przez tych szalonych fanów. Ale pozwól, że wytłumaczę. Podczas swojej trasy po Europie Speed odwiedził Oslo w Norwegii. Wszystko zaczęło się spokojnie. Speed wszedł do sklepu z pamiątkami, pozaczepiał kilka przypadkowych osób, poszukał kilku gadżetów. Ale gdy skończył wybierać pamiątki, na dole czekały już na niego dziesiątki osób.
What is this, bro?
Podczas gdy Speed płacił za zakupy, na miejsce zdążyły zbiec się już setki osób. Ochrona nie była w stanie bezpiecznie wyprowadzić Speeda głównym wejściem, więc postanowili spróbować tylnych drzwi. Ale tam sytuacja była jeszcze gorsza. Kolejny tłum, jeszcze większy. Zrobiło się niebezpiecznie. Ludzie napierali na drzwi, aż w końcu wybito szybę.
I need hollering the fuck. What the fuck? He broke the fucking glass, bro.
Ale to nie koniec. Speed wrócił na górę, spojrzał przez okno i zobaczył, jak źle to wygląda. Mimo poważnej sytuacji postanowił zrobić swoje słynne siuuu i wtedy stała się tragedia.
Oh, so fire! Oh, oh, fuck. I think I just broke my ankle.
Nie było już innego wyjścia. Ochrona musiała wynieść Speeda siłą. Ludzie zaczęli wyrywać mu włosy, jedna osoba nawet na niego skoczyła. I właśnie dlatego